Książki, które kupicie z rabatem aż 50% właśnie w ten weekend, które idealnie nadają się na prezenty dla dzieci. Słuchajcie, pokażę Wam wszystkie te pozycje. Zacznę od kultowego Grincha. To jest kolejna część o Grinchu, jak Grinch stracił święta. Mamy tutaj książeczkę w sztywnej oprawie. Tak wygląda środek. Mamy tutaj krótki tekst. Nie mamy tego tekstu na stronach zbyt dużo, więc będzie to książka, która świetnie sprawdzi się i u starszych dzieci, i u młodszych. I ja polecam ją dla dzieci 3+. Kolejna książka, którą śmiało mogę Wam polecić, to jest książka Chłopiec, który sprowadził śnieg. To jest kolejna książka w twardej oprawie i zobaczcie, jakie ma piękne ilustracje. Jest to taka bardzo wzruszająca, świąteczna, ale nie tylko świąteczna, bo głównie zimowa opowieść o bezdomnym chłopcu, który razem z rodzicami mieszkali na ławce i pewnego dnia znalazł kryształową, nie kryształową, szklaną kulę i okazało się, że to jest taka magiczna kula. Dzięki niej chłopiec sprowadził do miasteczka śnieg, a razem z tym śniegiem do miasteczka powróciła życzliwość, która być może odmieni życie tego chłopca i jego rodziców. Piękna opowieść. Kolejna książka, którą chciałam Wam polecić, to jest taka kartonówka, to jest grubo kartonowe wydanie, porządne i to jest, słuchajcie, kalendarz adwentowy. Ale to jest taki wyjątkowy kalendarz adwentowy, bo on będzie się już nadawał nawet dla takich dzieci trzyletnich i dla starszaków również. Ma on w środku mało tekstu, no i ma, słuchajcie, okienka. A co jest najbardziej niezwykłe, to to, że każde to okienko kryje zadanie do wykonania na dany dzień. No i otwórzmy sobie okienko z numerem 1 i zobaczmy, co tutaj mamy. Nagraj z rodziną filmik z życzeniami świątecznymi. Pod dwójeczką kryje się udekoruj dom i ubierz choinkę. Sprawdzimy sobie jeszcze czwóreczkę. Wybierz się na jarmark świąteczny. I to są takie fajne zadania, które tworzą klimat świąteczny, które pozwalają nam spędzić fajnie razem czas, ale nie są też dla nas jakoś bardzo uciążliwe. Kolejną książeczkę, którą Wam chciałam pokazać, to będzie książka Wielka Księga Pytań Dlaczego. Nie jest to już świąteczna książka, ale też świetnie nadaje się na prezent. Zobaczcie, to jest taka naprawdę mega porządna książka i ona ma cudowne ilustracje. No i odpowiada na wiele pytań, Dlaczego pada deszcz? Dlaczego niebo jest niebieskie? Dlaczego po burzy pojawia się tęcza? Dlaczego łyżwy mają ostrza? Dlaczego mamy sygnalizację świetlną? Dlaczego widzę siebie w lustrze? No naprawdę jest tego mnóstwo w przeróżnej tak naprawdę tematyce. Podzielone jest to też na takie różne działy. Tutaj mamy, zobaczcie, spis treści i mamy małe stworzenia, zwierzęta domowe, dzikie zwierzęta, ciało, ziemia, jak to działa, jedzenie i kosmos. Kosmos. Jeszcze pokażę Wam tutaj z kosmosu. To jest jedno z moich ulubionych zdjęć w tej książce. Zobaczcie, dlaczego Mars jest czerwony. Przepiękne jest to zdjęcie, przepiękna ilustracja. Mamy tutaj wyjaśnienie, mamy też ciekawostkę. No i to, słuchajcie, jest taka naprawdę porządna książka, w twardej oprawie też, więc super na prezent. I warto teraz w tej promocji minus 50% skorzystać właśnie i kupić taką książkę, jeżeli macie dziecko ciekawe świata. Jeżeli jesteśmy już przy ciekawostkach, to pokażę Wam jeszcze książkę Skąd się bierze spaghetti, pies i inne naukowe tajemnice wszechświata. I to jest też książka, która będzie świetna dla dzieci, które są ciekawe świata, ale troszeczkę ona jest w innym tonie, troszeczkę w innej tematyce, bo jest ona napisana przez nauczycielkę fizyki i wyjaśnia wiele właśnie zagadnień z tym związanych. Zobaczcie, mamy tutaj też więcej tekstu, na przykład mamy wehikuł czasu, czyli czy podróże w czasie są możliwe. Rozkręcona Ziemia, ruch i bezwładność. A gdyby Ziemia wirowała inaczej, szybciej w odwrotną stronę albo wcale. I mamy tutaj mnóstwo wyjaśnień takich różnych ciekawostek i z pewnością odpowiedzi na pytania, które dzieci nam zadają. Kolejna książka to będzie też książka świąteczna i to też będzie taka książka, która może Wam posłużyć za kalendarz adwentowy, a mianowicie dlatego, iż ona jest podzielona na dni. Każdy tak jakby rozdział to jest osobny dzień. Zobaczcie, tutaj mamy opowiadanie o tym, co się dzieje i tutaj mamy też list. I ta książka nazywa się Skrzat i opowiada o świątecznym skrzacie, a dokładniej o tym, jak świąteczny skrzat zamieszkał w pewnej rodzinie, jak sprawiał, że mieli oni fajne wspólne aktywności, razem spędzali czas. Oczywiście też trochę psocił, jak to skrzat. I ta książka jest podzielona kolejno dniami, więc możemy sobie każdego dnia grudnia czytać kolejny rozdział, ale ta książka zaczyna się już na 30 listopada.
Tak ona wygląda. Kolejna fajna książka, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać, to jest książka Dzielne psy. 19 prawdziwych historii psów, które pomagają ludziom. I słuchajcie, to jest też niesamowita książka. Ona będzie fajna i dla dzieciaków, które psy uwielbiają, ale też i dla takich dzieci, które jakimiś wielkimi fanami tych zwierząt nie są. Moje dzieciaki są zafascynowane tą książką i tymi psami i takie dla nich to było, wiecie, w ogóle wielkie wow, że psy robią takie niesamowite rzeczy. Bardzo fajna książka, też w takim dużym formacie. Kolejna książka, tak sobie przeplatamy te świąteczne, W jedną noc dookoła świata. To jest taka bardzo magiczna książka. Mamy tutaj naprawdę sporo tekstu, bo mamy 80 stron podzielonych na rozdziały. Pokażę Wam jeszcze ilustracje. Ilustracje są przepiękne, a więc mamy tutaj już takie dłuższe czytanie. Ja bardzo lubię z moimi dzieciakami właśnie takie książki, które zajmują nam więcej czasu i sobie możemy wieczorami czytać kolejne rozdziały. Ta książka opowiada o dziewczynce, która bardzo czeka na święta, ale nie czeka aż tak bardzo na prezenty, bo jej największym marzeniem jest to, żeby rodzice zdążyli wrócić na święta. Czy się to uda? Nie wiemy. Trzeba przeczytać, ale za to mogę Wam powiedzieć, że Mikołaj zabiera ją w wyjątkową podróż. Kolejna i ostatnia już na dzisiaj książka to będzie książka Opowieści o kolorach. I ta książka zawiera opowiadania, historyjki, których głównym bohaterem, główną rolę grają poszczególne kolory. Tutaj mamy na przykład zieloną szkołę, kolejny na przykład mamy kolor brązowy i mamy tutaj opowiadanie Czekoladowa zagadka. Tak ona wygląda i ta książeczka będzie dobra już dla dzieci od trzeciego roku życia. I słuchajcie, te wszystkie książki, one są od wydawnictwa Kropka i właśnie teraz w ten weekend na Black Week wydawnictwo Kropka zorganizowało taką specjalną akcję i wszystkie te książki, wszystkie książki wydawnictwa Kropka możecie kupić z rabatem aż 50% z kodem BLACK40. Ja Wam pod filmikiem zostawię oczywiście link, gdzie możecie sobie wejść i zamówić te książki. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuk w górę i zasubskrybować mój kanał.